Siema, a kuku, dzień dobry. Coś sie przykleiło, kurde, na tyn. Wujek sobie spaceruje po Warszawie. Ida do takigo sklepu, jak sie tyn pierōn nazywo. Ale wōm powiym, AVT. Z elektronikōm, kurde. No zobaczymy, co tam ciekawego majōm. A przy okazji zwiedzōm sobie ôkolica. Co tu ciekawego jest jeszcze, to zobaczymy. Powiem wam tak. Tu jest prawie jak w niebie. Przechodziłem teraz ulicą Świętego Wincentego. A teraz chyba do piekła, kurde, wlozłem, bo to jest Odrowąża. <laughs> Ulica Odrowąża. No, to aż śmieszne, kurde, jest. Skąd im się takie nazwy wzięły? Jakiegoś Odrowąża. Cisna se, kurde, z buta fajnie. Spacerek, pogoda paskudno. Bydymy widzieć, kurde, co to, kurde, przyniesie tyn dziyń. Trocha trza kalorie spalić, bo, kurde, człowiek sie nażar jak wieprzek. No. Cisna do tego sklepu, tam jest, nie wiem, kurde, jakieś 5 kilometrów. Jedna strona. Także trocha jeszcze mi zejdzie, ale nie ma tego, nie jest ciepło, bo miało być na tyn tydziyń, miało być ciepły, kurde, w Polsce. I się okazuje, że nie. Że nie, no nie jest zimno, nie ma mrozów, ale nie jest aż tak, kurde, upalnie, jak miało być. To dobrze. Tu jest jakiś tyn mega cmentarz taki, kurde, grubaśny. Tego pierōna obkrążyć to trzeba, kurde, 2 dni mieć czasu. Ale ogólnie dobrze jest. Ida se, odpoczywōm, wcinōm cukierki fajne z orzechami. I jakoś to będzie. A spisałem se to, kurde, z komórki na kartka. Kaj to tam te wszystkie, kurde, sklepy majōm być. I zobaczymy, czy tam trafia. Bo to z tym tyż nigdy nic nie wiadomo. No. Jak nie, to do taksy wsiadōm. No mnie zawiezōm te pierōny. A ogólnie dobrze jest. Na razie nic się nie dzieje. Bo tak miało być, że, kurczę, tyn. W Niemcach miało tydziyń padać, a w Polsce miało być tydziyń słonecznie. Ale coś im się tak prognoza pogody chyba popieprzyła, że jest chyba dokładnie całkiem odwrotnie. Ale to zawsze tak jest. No.
Ida, szpaceruja. <coughs> Baba w robocie. Co oni tam, jakoś kuna reklamujōm? Łasice, kurde, szanują wodne prądnice. Powiym wōm tak. Patrzã troszkã na ta infrastruktura, na ta czystość. To tak czuja sie tak troszeczkã jak w Pakistanie albo w Indiach, coś w tym rodzaju. Tu akurat tyn kawałek je fajny i jŏ niy chcã tego pokazywać, bo to kurde aż wstyd normalnie. Ale zwały śmieci, chodniki dziurawe. Głowa boli normalnie. Jak jŏ to tak wszystko ôbserwujã, co sie tu dzieje, to nierŏz mie z butōw wywiewo, jak take miejsca widzã, a je takich miejsc tutaj. No wiadōmo, że tam w centrum to niy. No ale Warszawa je w całości Warszawōm, jakby niy było, niy? Także jak jŏ se to tak widzã, ôbserwujã to czasym, no to w Indiach i w Pakistanie w niektórych miejscach je czyścij, powiym wōm tak, tak szczerze. Wszyndzie leżōm te kurde butelki plastikowe, bo to kaucji na to niy ma. O, smutne to take, powiym wōm, kurde. Taki jedyn wielki śmietnik. <laughs> No. Dobra, ida sobie dalej, ida dalej. Tu tyn kawałek chodnika nawet je dobry. Idzie iść. Muszã cisnōńć w tamtym kierunku. Po lewej stronie mōm tory. Muszã sie pod tymi torami abo nad tymi torami tam przebić na drugõ strōnã. Tam je potym jakiś kanał. Zarŏz wōm powiym, jakiś taki śmiyszny kanał. To zapisałem wszystko, kurde, żeby sie niy zgubić. Żerański kanał tam je. No, kanał Żerański. I muszã sie tam wbić na drugõ strōnã tego kanału. No, stamtōnd prziszedłem, a tam idã na te schody do gōry, sie tam wbijōm. Tak pomalućku, żeby przez te tory na drugõ strōnã przejść. A tych torōw tam trocha grubo je. Także dworzec tu je jakiś taki śmiyszny też jeszcze.
Tam jest centrum gdzieś. Trochę tych torów tu jest. Wiatr straszny wieje. Gdzie wiało po mikrofonach. No to jest ten mostek na pewno przez ten kanał Rzymski. Tam mamy Leroya. Pogoda tako nie bardzo, dwie kropki spadły, ale na razie się trzyma. Leroye, Auchany, czy jak one się tam nazywają, takie dziwolągi. I idę se dalej, spacerkiem. Tam jakiś strajk chyba był czegoś, kurde, czy coś się działo na moście, ciężarówki trąbiły ogromniczo. No, może się komuś coś nie podoba, ale jak na razie to cisna dalej. O, tu widać jakiś taki mały port przy tym kanale. Ten kanał dopiero jest tutaj przy tym moście, pod tym mostem. Na to to przynajmniej wygląda. A ja se ida. Ida i ida bez końca. Tam pod spodem to kurde przypływają. No bo tu jest węgiel, nie? Wiecie, czyli miał. No, przerwa na przystanku, ale te auta syczą tu jak wściekłe. Ida stąd, bo autobus jedzie, żeby nie stawał. I tak to się kurde dzieje. Bo ja w drugim kierunku idę. Co mnie zawsze interesuje, wszystko od zaplecza, nie? Wiecie, samochodem jak się jedzie, to się tego nie widzi. Gołąbki mnie interesują i tak dalej. Ogólnie myślę, że to jeszcze jakiś kilometr, może półtorej powinno być ten sklep. Tak na moje oko, według Googli. Co żem co kurde popatrzył w domu, na kartka spisał jak mōm iść mniej więcej. I staram się iść bez telefon mam wiadomo, ale staram się iść bez wszystkiego, żeby zobaczyć, czy to kurde jest do ogarnięcia. Ale jest, jest. Na razie się jeszcze nie pomyliłem. Tam jakiś wulkan. Z ziemi coś bucho, siarka, albo co to jest. No, powiem wam tak, kurde. Są takie miejsca, że widać, że ładnie, kurde, posprzątane. Luks jest, wszystko tego. Ale tu na tych zapleczach, jak się to tak zobaczy, to wszystko to Pakistan się chowie i India tak samo.
Toż to szok. Mógłbym sobie iść tam na dół, na ta uliczka. Tam by tak te auta nie dmuchały. No ale z góry tu lepiej widać, jak chcę tu, kurde, wiecie, przeskenować coś. Co tu idzie zaszabrować, kurde. No. Potem wam zaś coś nagram. Kruka wam jeszcze nagram. Tych kruków pieruny tu jest tych takich. Widzicie, tych takie skubańce. Ktoś wpadł na pomysł, żeby na te kosze na śmieci takie pierścienie ponakładać metalowe. To jest dobry pomysł, bo te kruki wszystko wybierają stamtąd. Ale złomiarze to ruckzuck opanują, oni to zakoszą i na złom wywiezą i zaś nie będzie. Chyba że to jest jakoś przymocowane konkretnie. No i tak to jest, kurde. I ten kawałek akurat nieźle wygląda, bo to wszystko ogarnięte, drzewka przystrzyżone elegancko, śmieci wysprzątane. To mi się podoba, jest ok. Ale są takie miejsca, że głowa boli. Kolekcja małpek tam zawsze leży. Bo to wiecie, żeby ludzie mogli normalnie se, kurde, wypić, usiąść, wypić i tak dalej, wrzucić ta butelka do kosza, to nie, to się muszą po tych krzaczorach chować, jak jakieś, kurde, bandziory. No i wtedy, kurde, nie mają gdzie to wywalić i to walą tam wszędzie, kurde, po tych trawnikach, po tych wszystkich. Jakoś to niegramotnie wszystko jest. Dobra, teraz się muszę skoncentrować na tym skrzyżowaniu tam. Ale to jeszcze chyba prosto, trzeba pocisnąć. I następne w lewo i powinno być. Tu jakieś stare rurociągi jeszcze. Ciekawe, co to, kurde, kiedyś było. No i dotarłem na ulicę Leszczynową. Po drodze zahaczyłem o Lidla. Kupiłem sobie soczek marchewkowy, fajny. Taki. I na tej ulicy Leszczynowej gdzieś ma być ten sklep. Jestem ciekawy gdzie. Jeszcze kawałek w głąb trzeba iść. W głąb, kurde, ale to się ciężko gada. Kawałek w głąb tej ulicy trzeba iść. I zobaczymy, gdzie to ten sklep jest. To ma być sklep elektroniczny. Ale wieje. Chwila. Na YouTubie, na kanale Trener Frycz.
Zobaczyłem, że jest właśnie taki ten sklep z elektroniką i są tam diody, które ogarniają od 1,5 do 12 V. I dlatego idę tam zobaczyć, kurde. Czyli bez żadnych oporników, bez niczego, bez żadnych, kurczę, reduktorów, kurde, napięcia czy czegoś tam. Można tam zapodać, podłączyć je po prostu od 1,5 do 12 V. Ciekawa sprawa. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Powiem wam tak. Poszedłem po te diody, dostałem je kupić. No i cisnę z powrotem na skróty przez cmentarz. I bardzo, kurde, mnie to bardzo dziwi. Powiem wam, bo widzę normalny grób i to nie jeden, wąski, a tam po trzech, czterech ludzi napakowanych. Przeważnie jedna baba i dwóch, trzech chopów. Dziwne to wszystko jest. Bardzo dziwne. Ja tego w ogóle nie ogarniam. Jak może takie coś być, kurde? Jeden normalny, wąski grób i jednego na drugiego pakują tam. Człowiek sobie po śmierci nawet poleżeć nie może, jak trzeba. Tylko się muszą cisnąć. Szkoda gŏdki. Nara. No, wczoraj mi się już nie chciało tego nagrywać, ale spacer był po takie diody w tym sklepie AVT. Jedna taka paczuszka 30 diod kosztuje 75 zł. I najpierw chciałem wziąć 30, a później mówię, a jak już jestem, to wezmę jeszcze, kurde, jeszcze raz 30. O co tu w tym wszystkim chodzi? Że to są białe, jasne diody i one ogarniają temat od 4 V do 24 V można je podłączyć. Bez żadnych oporniczków, cudów na kiju i tak dalej, i tak dalej. No, polaryzacja naturalnie musi być zachowana. Plus, minus wiadomo, ale od 4 V już świecą do 24 V. Można je podłączyć. Także takie, kurczę, powiedzmy samochodowe akumulatory stare, jakieś takie, kurczę, wiecie, wychechłane, powiedzmy, co trzymią tam 10 V czy coś w tym rodzaju. Spoko, kurde, można używać do tego.